Dzień piętnasty otwierania naszego kalendarza. Co tutaj się kryje? Czekajcie, żeby nie wypadło. Cold Beer Lager. Okej. Ej, ale rzeczywiście jest zimne. W sensie, nie wiem, czy to po samej nazwie, tak? Ale jest normalnie zimniejsze niż pozostałe. Ciekawe, czy co może mieć e, takiego. Best Served Ice Cold. I tak jest zimne. trzy przecinek cztery procent, czyli spadliśmy w sumie e, no trzy procent całe. Ale piwem, po prostu piwem, takim delikatnym raczej. Bardzo delikatne. Ale smaczne. Em, zwykłe piwo, najzwyklejsze. E, wcale nie jest gorzkie. Myślałem, że będzie bardziej gazowane, ale nie jest. Na początku jedynie gdzieś tam piana. E, lekko słodkawe. E, I tak czuć właśnie, mówię, takimi drożdżami mocno, no nie? Rzeczywiście. E, bardzo fajne piwko. Ja myślę, że jakby jeszcze było zimniejsze, rzeczywiście z lodówy, a nie w takiej pokolu- temperaturze pokojowej, pomimo tego, że ono jest naprawdę zimne, kurna, jak puszkę, to ja bym tak włożył na chwilę do lodówki i wyjął, no nie? A no tutaj jednak grzane w pokoju. E, no w każdym razie całkiem, całkiem przyjemne. Myślę, że takie mógłbym sobie y, od czasu do czasu gdzieś tam wypić. Także jak najbardziej się miło zaskoczyłem. Wreszcie coś innego niż te e, wcześniejsze I P y. Puszka też całkiem przyjemna w wyglądzie. To dziwne, że nie mamy tutaj w sumie nic więcej napisane, no nie? Zawsze był jakiś napis na boku, a tutaj już bez, tylko zwykłe, e, zwykły ten napis na środku. No. Także tak, tak się prezentuje dzień piętnasty. Całkiem, całkiem przyjemnie. Widzimy się w dniu szesnastym.